A, jeszcze trzeba iść prosto, żeby, żeby to znaleźć, to muszę iść główną drogą. I tak jak już nieraz mówiłem, jeśli chodzi o Tajlandię, to tutaj nie ma się co bać, raczej nie powinno się wam nic stać złego. A w Manili zapomnijcie, że pochodzicie w taki sposób z kamerką, czy gdzieś tam z wypełnionymi kieszeniami. To jest nierealne do zrobienia niestety, bo tam od razu, od razu ktoś przybiegnie i próbuje cię skroić. Tu póki co nie jest niebezpiecznie, ale czasami czuję się creepy, jak do mnie podchodzą ci, co tam coś chcą zaproponować. To mi się akurat nie podoba i dziwi mnie to, czemu to są czarnoskórzy. Nie wiem, czy oni tu jakaś mafię mają, czy coś. Nie mam zielonego pojęcia. Ale są zaczepni i to mi się no, nie podoba. Zresztą ja też nie chcę ich nagrywać jakoś tak wybitnie. Po prostu idę dalej. Mówię nie dziękuję, nie chcę i tyle. Dobra, to już jestem tutaj za terminalem dwadzieścia jeden. Też widać, że tutaj dzieje się życie. Jest koreczek. Tutaj imprezowy wóz. Tuk-tuk imprezowy. Idziemy dalej. A i tam mamy Soi Cowboy.